Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Chojnowski, jestem starszym inżynierem supportu w firmie SoMLabs. Witam serdecznie na czwartej i ostatniej części webinariów poświęconych systemowi Yocto N X P i modułom VisionSOM osiem M M firmy SoMLabs. Podczas tego spotkania zajmiemy się dostępem przez aplikację webową działającą na urządzenie VisionSOM. Do stworzenia tej aplikacji użyjemy frameworka Python Flask. Zaczniemy sobie od przygotowania obrazu pod kątem niezbędnych pakietów umożliwiających uruchomienie serwera na module VisionSOM. Następnie przejdziemy do podłączenia naszej płytki do komputera za pośrednictwem interfejsu U S B, ale rozpoznawanego po stronie urządzenia, jak i hosta jako dodatkowy interfejs sieciowy. Na koniec zajmiemy się głównym tematem naszego spotkania, czyli implementacją aplikacji webowej. Podobnie jak poprzednio, źródła wszystkich ćwiczeń znajdują się w katalogu Exercises Workshop cztery na maszynie wirtualnej. Naszym pierwszym ćwiczeniem będzie konfiguracja U S B jako Ethernet Gadget. Następnie przygotujemy aplikację Hello World w Python Flask, wykorzystamy szablony H T M L do tworzenia aplikacji, a na koniec zaimplementujemy sterowanie L E D ami i monitorowanie przycisków z poziomu przeglądarki. Żeby móc uruchomić aplikację webową, musimy mieć zainstalowany jakiś serwer. Skorzystamy z popularnego Apache dwa, a razem z nim zainstalujemy pakiet Python Flask. Ostatnim pakietem, który musimy dodać do budowania naszego systemu, jest D H C P Server, ponieważ skonfigurujemy nasze urządzenie jako serwer, który po podłączeniu do komputera nada mu adres I P i umożliwi dostęp zarówno przez U S B, jak i przez zwykłą sieć Ethernet. Wymienione pakiety dodajemy do listy package install w pliku meta SoMLabs recipes F S L images F S L image validation I M X B B append, tak jak na slajdzie i tak samo jak robiliśmy to z jedną z poprzednich aplikacji w naszych ćwiczeniach. Zbudowanie obrazu w tym momencie zakończyłoby się błędem, ponieważ BitBake nie ma informacji, skąd pozyskać pakiet Apache dwa. Dlatego po standardowym skonfigurowaniu powłoki poleceniem I M X Setup Release, jak przed każdym budowaniem i po przejściu do katalogu budowania, powinniśmy dodać do pliku conf bblayers kropka conf warstwę meta web server.
Tak jak zostało to przedstawione na slajdzie po warstwie MetaSomLabs. Ponieważ plik b b layers kropka com jest, conf jest generowany automatycznie po każdym wywołaniu skryptu I M X Setup Release, więc nasz wpis zostanie usunięty przy kolejnej konfiguracji. W razie potrzeby możemy go zatem dodać do wspomnianego skryptu, tak jak było to wspomniane podczas pierwszej części, gdy dodawaliśmy tam warstwę MetaSomLabs. Po dokonaniu odpowiednich zmian możemy już bez przeszkód zbudować i zainstalować nową wersję obrazu na urządzeniu VisionSOM. Po uruchomieniu systemu i po podłączeniu urządzenia do sieci Ethernet możemy zweryfikować, czy nasz serwer webowy działa poprawnie poprzez wejście przez przeglądarkę na adres I P naszego urządzenia bądź na adres sieciowy, czyli VisionSOM osiem M M C B S T D kropka local. W oknie przeglądarki powinniśmy zobaczyć domyślną stronę serwera H T T P Apache dwa. Znajduje się ona w katalogu U S R Share Apache dwa Default Site htdocs. W razie potrzeby możemy ją w każdym momencie zmienić. Przejdziemy teraz do konfiguracji interfejsu U S B jako Ethernet Gadget. Najwygodniej jest to zrobić, podłączając urządzenie do sieci Ethernet i logując się przez S S H, pozostawiając kabel micro U S B podłączony do złącza U S B O T G po procesie programowania urządzenia. Alternatywnie możemy podłączyć do komputera dwa kable micro U S B do złącz U S B O T G i J-Link Console i zalogować się przez terminal szeregowy, aby dokonać niezbędnych zmian. Po zalogowaniu się musimy ręcznie wprowadzić kilka modyfikacji w plikach konfiguracyjnych systemu Linux. Zmienione i nowe pliki, które potrzebujemy, znajdują się w katalogu Exercises Workshop cztery Lab jeden maszyny wirtualnej, więc możemy je również skopiować bezpośrednio na urządzenie. Są to D H C P D conf, plik konfiguracyjny serwera D H C P, U S B Bring Up, stworzony przez nas skrypt zawierający komendy uruchamiające U S B w trybie Ethernet Gadget i konfigurujący powstały w ten sposób interfejs U S B zero, i U S B Bring Up Service, czyli serwis uruchamiający wspomniany skrypt podczas startu systemu. Zacznijmy od konfiguracji serwera D H C P, czyli pliku, który powinien znaleźć się w katalogu etc D H C P D H C P D kropka conf na naszym urządzeniu VisionSOM. Musimy w nim podać konfigurację podsieci, w której mają być przydzielane adresy I P przez serwer D H C P. Dzięki temu nasz serwer będzie wiedział, z jakiej puli adresów może korzystać.
Otwieramy plik na przykład za pomocą edytora Nano i dopisujemy na samym końcu definicję podsieci, na przykład tak jak zostało to pokazane na slajdzie. W wyniku takiej zmiany nasz serwer otrzymuje pulę adresów z sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem siedem dwa aż do sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem siedem sto. Przy okazji musimy zapamiętać, że nasz interfejs U S B zero będzie musiał mieć adres z tej samej podsieci. Zanim użyjemy skryptu U S B Bring Up, przyjrzyjmy się nieco bliżej komendom, które zostały w nim zamieszczone. Wszystkie komendy wykonamy sobie najpierw ręcznie, aby zapoznać się z ich działaniem. Na początku weryfikujemy dostępne urządzenia sieciowe za pomocą I P A. Oczywiście nie będzie tam jak na razie urządzenia interfejsu U S B zero. Następnie poleceniem modprobe g podkreślnik ether ładujemy odpowiedni moduł, który doda nam wspomniany wcześniej interfejs. Jeżeli mamy podłączony kabel micro U S B do, y, gniazda U S B O T G, to w systemie, y, hosta Linux, Linuxowego również pojawi się nowy interfejs, który zostaje automatycznie wykryty i, y, dodany. Po kolejnym wykonaniu polecenia I P A, tym razem już zobaczymy nowy interfejs sieciowy o nazwie U S B zero. Jednak jak widzimy, jest on cały czas wyłączony w stanie down, y, oraz nie ma przydzielonego, y, adresu I P. Adres ten możemy dodać poleceniem I P addr add i podając adres, pamiętając o podsieci D H C P, którą skonfigurowaliśmy przed chwilą w serwerze D H C P. Po wywołaniu polecenia i ponownym wywołaniu I P A zobaczymy, że tym razem nasz serw-, nasz interfejs U S B zero już ma przydzielony adres I P. Teraz możemy podnieść, y, interfejs sieciowy za pomocą I P link set U S B zero up. Zobaczymy, że na komputerze hosta również zostanie uruchomiony interfejs. Obie strony są w tym momencie gotowe do pracy, jednak nasz host nie posiada jeszcze adresu I P. Zamiast ustawiać go ręcznie, uruchomimy przygotowany serwer D H C P poleceniem systemctl start D H C P D. Po chwili adres I P zostaje przydzielony, y, do naszego hosta. Możemy sprawdzić stan D H C P, serwera D H C P wywołując systemctl status D H C P D.
W tym momencie możemy używać interfejsu U S B, tak samo jak interfejsu Ethernet, logować się przez S S H na jego adres I P lub sprawdzić w przeglądarce, że serwer Apache dwa jest również na nim, e, aktywny. Oczywiście po resecie urządzenia musielibyśmy powtórzyć całą operację od początku, dlatego przygotujemy sobie skrypt, który będzie to robił automatycznie. Przejdźmy do katalogu slash sbin na urządzeniu i otwórzmy plik U S B bringup lub alternatywnie możemy skopiować go z maszyny wirtualnej. Zapisujemy do niego poszczególne komendy, tak jak, e, widać to w tej chwili na slajdzie, pamiętając o pierwszej linii, w której musi znajdować się hash wykrzyknik bin sh, aby skrypt mógł zostać wykonany. Następnie możemy włączyć wykony-, flagę wykonywania skryptu za pomocą chmod. Dzięki temu skrypt będzie mógł być uruchomiony jak każde inne polecenie. Żeby przygotowany przez nas skrypt uruchamiał się automatycznie przy starcie systemu, potrzebujemy jeszcze serwisu, który, y, to dla nas zrobi. Przechodzimy więc do katalogu etc systemd system i tworzymy plik U S B bringup kropka service ponownie lub kopiujemy go bezpośrednio z katalogu z ćwiczeniami na maszynie wirtualnej. Jest to definicja serwisu, który będzie uruchomiony po, bezpośrednio po serwisie systemowym konfigurującym sieć, co zostało zdefiniowane w polu after. Wykonanie serwisu sprowadzi się jednak do jednokrotnego uruchomienia naszego skryptu, e, co widać w exec start oraz, e, typie ustawionym na one shot. Na koniec podajemy, że serwis jest używany przez jednostkę multi-user target, podobnie jak, e, w poprzednim serwisie, który tworzyliśmy. Na koniec włączamy serwis już z wiersza poleceń, wywołując systemctl enable U S B bring up service. Od tej pory po każdym uruchomieniu i resecie systemu serwis będzie, e, uruchamiany automatycznie i będzie wykonywał zapisane w nim polecenie, czyli sbin U S B bring up. Jeżeli teraz resetujemy nasze urządzenie, sprawdzimy, że interfejs U S B zero został poprawnie skonfigurowany i, e, znajduje się w stanie aktywnym i jest gotowy do pracy. Także serwer D H C P powinien, e, działać i przyznawać adres podłączonemu hostowi. W ten sposób poznaliśmy kolejną drogę połączenia się z modułem VisionSOM, a teraz przejdziemy już do tworzenia aplikacji webowej korzystającej z frameworka Python Flask.
W pierwszym przykładzie zaczniemy od zwyczajowego Hello World. Plik tej aplikacji main kropka P Y znajduje się w katalogu Exercises Workshop cztery Lab dwa. Wszystkie ćwiczenia będą wykonywane w katalogu U S R Share SoMLabs Web na e, urządzeniu VisionSOM, dlatego utwórzmy teraz ten katalog i skopiujmy do niego plik main kropka P Y, na przykład bezpośrednio z maszyny wirtualnej poleceniem S C P. Aplikacja jest bardzo prosta, ale jednocześnie dobrze reprezentuje strukturę serwisu webowego frameworka Python Flask. Na początek oczywiście trzeba zaimportować odpowiednią bibliotekę i utworzyć obiekt aplikacji. W głównej części pliku źródłowego jest wpis app root, który definiuje ścieżkę, pod którą będzie poszukiwana treść po stronie przeglądarki. Podanie pojedynczego znaku ukośnika, tak jak w źródłach na slajdzie, odpowiada katalogowi głównemu, czyli po prostu wpisaniu adresu w przeglądarce. Po tym jak przeglądarka zarządza treść, zażąda treści z tego adresu, nasz serwis odpowie ciągiem znaków Hello VisionSOM. Przeglądarka następnie ten napis otrzyma i wyświetli w swoim oknie. Możemy uruchomić serwis, przechodząc do katalogu z plikiem main kropka P Y, który dopiero co utworzyliśmy, i wywołujemy podane na slajdzie polecenie. Parametr host zero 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 oznacza, że serwis będzie dostępny na wszystkich interfejsach dostępnych w systemie, w systemie, czyli między innymi U S B zero, no i oczywiście Ethernet, jeżeli taki mamy podłączony. Jeżeli nie podamy tego parametru, będzie on dostępny tylko lokalnie na interfejsie localhost. Z kolei port musi być dodany, aby nastąpiło odpowiednie przekierowanie naszego portu, naszego serwisu. Jeżeli nie podamy jawnie numeru portu, będzie to zawsze pięć tysięcy, a w ten sposób możemy ustawić dowolny port. Po uruchomieniu serwisu otwieramy przeglądarkę, ponownie wpisujemy adres urządzenia E T H lub U S B, zależnie z którego korzystamy, lub nazwę sieciową i dodajemy w adresie port pięć tysięcy. W efekcie ujrzymy stronę z napisem podanym w aplikacji, czyli Hello VisionSOM. Błąd, który prawdopodobnie zobaczymy w terminalu, oznacza brak szukanej ikony, która ma się pojawić w przeglądarce. Naprawimy to w kolejnym przykładzie.
W pierwszej wersji naszego ćwiczenia odpowiedzieliśmy przeglądarce łańcuchem znaków, który został przez nią wyświetlony. Tym razem jednak zmodyfikujemy przykład tak, żeby w odpowiedzi wysłać treść zapisaną w kodzie H T M L, ale z możliwością jej dynamicznej modyfikacji. Źródła przykładu ponownie znajdują się na maszynie wirtualnej w katalogu lab trzy. Skopiujmy ten katalog w całości do U S R Share, nadpisując poprzednią wersję, która nie będzie nam już potrzebna. Nowa aplikacja składa się z trzech plików. Pierwszym jest main kropka P Y, czyli główny plik naszego serwisu. Drugi to static style C S L, czyli plik stylów, z których korzysta przeglądarka do wyświetlania treści, oraz templates main H T M L, czyli szablon H T M L, który będziemy mogli wczytać do kodu Pythona i zmodyfikować. W pliku main kropka P Y zaszło kilka zmian. Zaimportowaliśmy przede wszystkim dodatkowe funkcje, czyli send from directory, która może wysłać w odpowiedzi na żądanie przeglądarki określony plik, oraz render from template, czyli funkcja, która będzie dla nas tworzyła odpowiedź H T M L na podstawie szablonu. Ścieżkę do szablonów podajemy przy tworzeniu obiektu aplikacji. W dalszej części kodu znajdziemy obsługę zapytania o favicon kropka ico, czyli ikonę, którą chce otrzymać przeglądarka, a której nie otrzymała w naszym poprzednim przykładzie. Możemy podać dowolną własną ikonę, natomiast tutaj podamy tą udostępnioną przez serwer Apache dwa i na nią właśnie wskazuje link, który jest argumentem do funkcji send from directory. Na końcu pliku znowu, znowu mamy obsługę żądania treści z katalogu głównego. Tym razem zamiast zwykłym ciągiem znaków odpowiemy treścią w kodzie H T M L. Funkcja render template potrzebuje do tego pliku z szablonem, czyli tego, który skopiowaliśmy z maszyny wirtualnej, oraz opcjonalnych parametrów, które zostaną wstawione w ten szablon. W przykładzie jedynym parametrem jest data systemowa przekazana do funkcji jako zwykły łańcuch znaków. W pliku szablonu mamy zwyczajny kod H T M L z dwoma specjalnymi znacznikami. Pierwszy to ścieżka do arkusza stylów, a drugi to miejsce na wpisanie daty, którą podajemy w parametrze funkcji render template. Możemy teraz przejść do katalogu U S R Share SoMLabs Web i ponownie uruchomić nasz yy, serwer. W przeglądarce zobaczymy nową treść, a po każdym załadowaniu strony będzie w niej znajdowała się inna data. Dodatkowo treść została sformatowana zgodnie z udostępnionym przeglądarce arkuszem stylów.
W kolejnym ćwiczeniu przyjrzymy się możliwości sterowania L E D-ami z poziomu aplikacji Python Flask. Źródła do tego ćwiczenia znajdują się w katalogu Workshop cztery Lab cztery. Skopiujmy je zatem na nasz moduł VisionSOM. Struktura plików jest taka sama jak w poprzednim przykładzie. Plik aplikacji, czyli L E D S P Y, arkusz stylów i plik szablonu H T M L. Tym razem jednak w kodzie aplikacji poza żądaniem GET wprowadzimy obsługę żądania POST, którym przeglądarka może wysyłać na przykład dane pochodzące ze znajdującego się na stronie formularza. W funkcji Pythona najpierw sprawdzamy typ żądania. Jeżeli jest to GET, to sprawdzamy stan L E D ów na płytce i wypełniamy szablon H T M L. Dzięki temu po załadowaniu strony, y, od razu podajemy, y, aktualny stan wszystkich czterech L E D ów. Jeżeli natomiast jest to żądanie post, to w pierwszej kolejności otrzymujemy z tego żądania, y, wymagany stan, a następnie robimy to samo co w przypadku żądania get. Sprawdźmy jeszcze, jak wyglądają funkcje set i get L E D znajdującym się w pliku z aplikacją. Są to po prostu operacje plikowe odczytujące lub zapisujące pliki brightness poszczególnych L E D ów. Na slajdach pokazana jest wyłącznie obsługa jednego L E D-a, natomiast w źródłach przykładu obsługiwane są wszystkie cztery. Przed uruchomieniem serwisu spójrzmy jeszcze na wygląd szablonu. Jego główną treścią jest formularz zawierający cztery checkboxy i przycisk Submit, po naciśnięciu którego wartości checkboxów są wysyłane w żądaniu post do naszego serwera. Wszystkie elementy są formatowane zgodnie z dołączonym arkuszem stylów, tak jak w poprzednim przykładzie. Po uruchomieniu serwera i przeładowaniu strony przeglądarki zobaczymy zdefiniowany w pliku H T M L formularz. W wyświetlonym formularzu możemy zaznaczać wybrane L E D, a przyciskiem Submit zmieniać ich stan na płytce. Dodatkowo zobaczymy, że po przeładowaniu strony wyświetlany jest zawsze aktualny stan L E D ów, z uwagi na to, że jest on przez aplikację odczytywany bezpośrednio z plików brightness każdego L E D-a. W ostatnim już ćwiczeniu wprowadzimy dodatkową modyfikację polegającą na odwróceniu komunikacji. Tym razem zamiast czekać na żądania przeglądarki, serwer sam będzie wysyłał dane przez tak zwany Server Sent Events. Źródła jak zwykle zostały przygotowane do skopiowania na urządzenie i są dostępne w katalogu Exercises Workshop cztery Lab pięć.
Główna zmiana w porównaniu z poprzednimi przykładami to dodanie obsługi ścieżki stream. W wyniku zapytania zwracamy do przeglądarki tak zwany event stream, a po stronie serwera definiujemy funkcję, która będzie wysyłać nowe dane za każdym razem, kiedy będzie taka potrzeba, czyli kiedy pojawią się one po stronie serwera. W głównej ścieżce bez zmian mamy wygenerowany po prostu szablon H T M L. Zerknijmy jeszcze na funkcję getMessage, która jest w istocie odpowiedzialna za wysyłanie danych do przeglądarki. Funkcja otwiera plik definput event zero, który reprezentuje urządzenie G P I O keys złożone z czterech przycisków na płytce od I O cztery do I O siedem. Urządzenie to jest zdefiniowane w pliku device tree VisionSOM osiem M M C B D T S I domyślnie. Funkcja po otwarciu pliku event zero oczekuje na dane, które się w nim pojawią po wciśnięciu przycisku. Jest to mechanizm implementowany przez system Linux, który mieliśmy okazję obserwować przy okazji modułu akcelerometru. Po otrzymaniu danych, pakiet, po otrzymaniu pakietu danych z pliku event zero następuje jego dekodowanie z reprezentacji binarnej na tablicę wartości. U nas element o indeksie cztery odpowiada typowi zdarzenia. jeden jest to zdarzenie typu przycisk, natomiast element piąty to kod przycisku. Te na płytce bazowej mają w device tree przydzielone wartości od dwieście pięćdziesiąt sześć do dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Element szósty to z kolei stan przycisku. Jeżeli ma wartość jeden, jest wciśnięty, zero jest puszczony. Po otrzymaniu zdarzenia plik event zero jest zamykany, a funkcja zwraca nazwę przycisku, która z kolei zostanie wysłana do przeglądarki. Na tym kończy się obsługa aplikacji, cała reszta jest wykona-, wykonywana przez framework. Kolejna spora zmiana zaszła w szablonie. Tym razem nie ma on parametrów, ale znajduje się w nim skrypt J S. Skrypt zapisuje się do odbioru zdarzeń przychodzących ze ścieżki stream. Zapisuje się oczywiście po stronie serwera i za każdym razem, kiedy dostanie dane, wpisuje je do ustawionego kontenera, czyli akapitu o, identyfika-, o identyfikatorze target container. W efekcie będą się w nim pojawiały nazwy wciśniętych przycisków. Po uruchomieniu serwisu w przeglądarce zobaczymy stronę z wyświetlającymi się nazwami, e, wciśniętych przycisków.
Było to już ostatnie z ćwiczeń, które przygotowaliśmy w ramach czteroodcinkowego cyklu webinariów poświęconych systemowi Yocto N X P oraz modułów VisionSOM firmy SoMLabs. Dziękujemy serdecznie za udział w tym wydarzeniu oraz zapraszamy do zadawania pytań. Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę.